Cześć, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj pokażę, jak skutecznie wspinać się po linie. I tutaj dwie ważne kwestie. Pierwsza kwestia to taka, że w każdym rodzaju wspinaczki wchodzenie do góry opieramy głównie na nogach tak naprawdę. Wydaje mi się, że większości osób wspinanie się, zwłaszcza po linie, kojarzy się z tym, że mocno pracujemy rękami, a tutaj tak naprawdę mocniej powinny pracować nogi. No i żeby nogi mogły popracować, no to musimy zastosować specjalny węzeł. Pokażę go w tej chwili tutaj, za chwilkę pokażę go jeszcze z innej kamerki i potem pokażę w praktyce, jak to wygląda. Jeżeli chcemy trenować z liną, ja tutaj dzisiaj nie trenuję długo, tylko pokazuję to na filmie, ale jeżeli chcemy trenować dłużej, to polecam rękawiczki, takie typu bez palców czy z palcami jakieś do wspinania, nawet robocze mogłyby być, żeby sobie nie narobić odcisków. A po drugie buty z jakąś twardą podeszwą, ponieważ tutaj wspinając się kiedyś w takich piankowych butach typowo do biegania, bardzo mocno pozdzierała mi się od tarcia podeszwa, więc jakaś twarda podeszwa do wspinania się na linię polecana. No i teraz tak, mówiłem, że pracują tu głównie nogi, ale ręce oczywiście pracują też, ręce nas stabilizują, pomagają nam zawiązać węzeł, więc tej siły w ramionach też musimy trochę mieć. Dajemy sobie tak, ręce na maksa w górze, lina jest na zewnętrznej części mojej stopy, drugą nogą, ta, która jest w tej chwili na podłodze, podwijam sobie linę pod nogą, przydeptuję linę i swoją piętę tej nogi, która była na podłodze, umieszczam pomiędzy liną a moją nogą dolną. Tak? Dzięki temu robi mi się taka naturalna blokada. Dzięki niej mogę się oprzeć, mogę sobie puścić jedną rękę. W tej chwili w ogóle moja ręka pełni rolę stabilizacyjną tylko, a nie tak, że tutaj mam cały czas spięte mięśnie i muszę się na tej linie trzymać.
I tak to wygląda z innej perspektywy, czyli tak, lina na zewnętrznej części stopy, drugą stopą podwijam sobie linę na stopę, pięta między nogę a linę i robi nam się dobry bloczek dzięki temu. I tutaj ważna kwestia jeszcze, jeżeli przesuwam się do góry z liną bądź w dół, to staram się nie puszczać tego węzła całkiem, rozwiązywać go całkowicie, wspinać się troszeczkę wyżej i potem od nowa go wiązać, tylko staram się trzymać go cały czas w tego typu ustawieniu, ponieważ w tym ustawieniu lina może się nam przemieszczać w jedną i w drugą stronę.
A my mamy już dzięki temu pół węzła zawiązanego.
Więc tak, ręce góra. Aha. I żeby jeszcze efektywniej wykorzystać pracę nóg, to nie robimy tego w ten sposób, że trzymam ręce opuszczone, tutaj wiążę nisko supełek, bo wtedy to mi da postęp tylko o jakieś tam kilkanaście centymetrów do góry z rękami. Żeby zrobić to skuteczniej i szybciej, ręce na maksa w górze i supeł wiążę w pozycji takiej zgiętej. Nogi podciągam do siebie, wiążę supeł, nogi mam ugięte i po wyproście nóg wspinam się o dobre 2 metry do góry. Węzeł, ręce góra. Kolejny węzeł, złapany, hop, hop. I tak to wygląda. Przy zejściu stosujemy analogicznie ten sam węzeł, schodząc. I to tyle w tym filmie. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach.